I lecimy KR1. Tutaj mamy filmik nadesłany od tutaj widza Kermon. Lecimy KR1. Oddalimy troszeczkę. Warto sobie podpatrzeć tutaj, jak inni gracze też grają. Także tu patrzymy. Bitwa Kermon. Proszę bardzo. I KR1 w akcji. Czołg 11 tieru. Nie trafiono w pancerz. Warto sobie popatrzeć też, jak inni gracze grają tutaj. Nam właśnie wysłał filmik gracz, pozwolił udostępnić. Także tutaj oglądamy. Na razie tutaj 3-0. Został wykryty. Oj, gąsieniczka poszła. Proszę. Buch 625. Tutaj bodajże wynik jest chyba nachlustany powyżej 4. Fajne, że tutaj KR1 też ma do taranowania. Proszę, buch 562. I już mamy 1187. Oczywiście bitewka tutaj dostępna nam będzie na naszym kanale. Jak i również tutaj skróty z tej bitewki.
CS63 tam się czai. I proszę tutaj. Lecimy. Kemun tutaj podjeżdża z prawej strony. Proszę. Oddalimy troszkę. WZ stoi bokiem. Buch, 500. Proszę, 1061. Taranowanie. Proszę. Mamy 2250 praktycznie. 1000 po spocie. I zobaczcie, IS 7 nie przybija. Mamy blokowane uderzenie. Kolejny typ nie przybija, zablokowane. Proszę, 520 w KR1. Nie no, 2768 nachlustanego już. Proszę, kolejne zablokowanie. I arta. Słynna arta. I tutaj, proszę, kolejne 590 w KR1. Proszę, już mamy 3360, 1700 po spocie, 1400 praktycznie zablokowanego. No i kolejna, to co tutaj lubimy w World of Tanks, czyli arta znienacka. 3700 nachlustane, ale spójrzcie tutaj, nie wyjeżdża gwałtownie. Mimo 11-1 nie ma szaleństwa. Proszę, w tym wszystkim tutaj jest gra z głową i patrzcie. Arta po prawej. Buch! 490. Nie no, szacun. I proszę. I tu kolejne 561. Nie no, szacun. 4755 zadanego. 1380 zblokowanego i 1777 po spocie. Brawo dla gościa.